Miałam raz taką sytuację, że leciałam z Miami do Lizbony, T A P Airlines, ich narod- portugalską narodową, narodową linią lotniczą. I lecieliśmy przez noc, no bo te wszystkie loty są przez noc z, ze Stanów do Europy. I zostałam poproszona przez załogę, czy mogę spróbować w moim ojczystym języku uspokoić pana, bo, bo się upił i był bardzo niemiły dla swojej żony i załogi. A niestety rozwiązań było bardzo mało, bo już byliśmy na, na środku Atlantyku, więc nie można było zawrócić samolotu, ani nie można było zrobić awaryjnego lądowania. No i słuchajcie, próbowałam porozmawiać z panem, że poproszono mnie i będą niefajne konsekwencje, jeżeli się pan nie uspokoi, z czego pan mnie zwyzywał, więc odpuściłam, powiedziałam, że nie potrafię nic zrobić. Jak gdy załoga usłyszała, że mnie zwyzywał, to mnie przeprosili, że w ogóle mnie w to zamieszali. I słuchajcie, jak wylądowaliśmy, otworzyli drzwi i weszła policja na pokład i pana wyprowadzili. Krótka piłka. A wczoraj żółwiki sobie z nimi zbijali. Obora, naprawdę. Nigdy w życiu czegoś takiego nie doświadczyłam. I ja naprawdę nie dramatyzuję. Moja mama jest tego samego zdania, a to moja mama jeszcze bardziej jest, ma większą cierpliwość i więcej znosi. Ale zrobiłam to pełną kulturą. Ja się po prostu spytałam takim tonem, jak teraz do was mówię, z załogi, czy według pana to jest normalne zachowanie i czy to jest normalne, że stoją większość lotu i piją butelki, które kupili, a mówił pan, że nie wolno. No więc tak. Idziemy odczarować ten wyjazd.